Mikrofon pojemnościowy Saramonic SR-MV2000 ze złączem USB to urządzenie, które powstało z myślą o podcastach, konferencjach, wywiadach, streamach z gier lub transmisjach na żywo. MV2000 charakteryzuje się kapsułą kardioidalną specjalnie dostosowaną do nagrywania głosu, minimalizując zewnętrzne szumy i odbicia z otoczenia. Mikrofon zapewnia profesjonalną jakość dźwięku o ciepłym brzmieniu, co sprawia, że Twój głos będzie się wyróżniał w produkowanych filmach. Cieszę się, że wszyscy dołączacie właśnie na czacie. Dzisiejszym tematem będzie retusz zdjęć. Śmiało zadawajcie pytania, zaczynamy. Świetne pytanie od Tomka i Anny. Witajcie. Najpierw zaczniemy od naszyjnika. Mikrofon jest wyposażony w wewnętrzną ochronę działającą na zasadzie pop filtra, dzięki czemu zyskujemy świetną jakość dźwięku bez dodatkowych akcesoriów. Dzięki kontroli poziomu dźwięku poprzez wejście słuchawkowe ułatwia on pracę w czasie rzeczywistym. Monitorowanie dźwięku to podstawowa zaleta urządzeń audio. W celu aktywniejszej kontroli mikrofon pozwala przełączyć tryb pomiędzy odsłuchem dźwięku z aplikacji lub z mikrofonu. Wielokolorowy wskaźnik LED informuje o poziomie wejściowym lub o dźwięku wydobywającym się bezpośrednio poprzez słuchawki. Niepowtarzalny i elegancki wygląd mikrofonu MV2000 sprawia, że idealnie prezentuje się w kadrze każdego nagrania. Magnetyczna podstawka dołączona do zestawu zawiera system pochłaniający wstrząsy i uderzenia bez ingerencji w jakość dźwięku. Oprócz tego wysięgnik mikrofonu jest wyposażony w adapter 3/8 cala, umożliwiający umieszczenie go na statywie biurkowym lub na statywach mikrofonowych. Obrotowy uchwyt o 360 stopni umożliwia ustawienie mikrofonu pod jego optymalnym kątem. SRMV 2000 oferuje prostą obsługę plug and play, dzięki czemu od razu możemy rozpocząć nagrywanie swojego głosu. Wystarczy podłączyć mikrofon do komputera lub telefonu przy pomocy dołączonych kabli USB-C i USB-A. Mikrofon również będzie współpracować z iPhone'em dzięki przejściówce ze złączem Lightning i USB. MV2000 zapewnia dźwięk o wysokiej jakości z dowolnego miejsca prawie na każdym urządzeniu, a to wszystko w niezwykle niskiej cenie.